Jak wykorzystać skorupy orzecha włoskiego z ogromnymi korzyściami dla sadu i ogrodu? Fani orzechów włoskich, a ja się również do nich zaliczam, zwykle wyrzucają i te skorupki do śmieci. Można je jednak wykorzystać jako doskonały nawóz do naszych roślin. Mają one niesamowite właściwości. Pewnie większość z nas o tym nie wiedziała, że nie tylko orzechy są bardzo wartościowe, ale również ich skorupki. Łupiny orzecha włoskiego mają szerokie zastosowanie. Posłużą do sporządzenia leczniczych herbat i naparów, mogą również stanowić bazę kosmetyków domowej roboty. Zaraz Wam opowiem, co można wyczarować z niedocenianych i często wyrzucanych skorupek. Mogą się one poszczycić bogactwem fosforu i potasu, a także zawierają sód, żelazo, cynk, mangan, wapń, magnez i miedź. Dzięki temu mogą być wykorzystane do wzmocnienia roślin zarówno w ogrodzie, jak i w domu. Jak możemy zrobić nawóz z tych łupin orzecha włoskiego? Przygotowanie wartościowego nawozu ze skorupek orzechów włoskich jest bardzo proste. Wystarczy zebrać dwie garście suchych łupin, przełożyć je do garnka i zalać jednym litrem wody. Gotujemy to przez dwadzieścia minut. Po wystudzeniu należy je przecedzić, a powstały wywar przelać do konewki i rozcieńczyć z wodą w proporcji jeden do trzech, czyli na jedną część tego wywaru dodajemy trzy litry wody. Taki nawóz można wykorzystać do podlewania różnego rodzaju roślin. Jakie właściwości ma nawóz z łupin orzecha włoskiego dla naszych roślin? Dostarcza on składników odżywczych, wspomaga ich wzrost, pobudza kwitnienie, wzmacnia odporność roślin oraz chroni przed szkodnikami. Mam nadzieję, że przekonałam Państwa o tym, że to, co do tej pory traktowaliśmy jako bezwartościowy odpad, jest wysokiej jakości odżywką, która również jest bezpłatna. To yy, nie tylko, że jest bezpłatna, ale jest również cenniejsza od tych drogich kupowanych w sklepach ogrodniczych. Teraz spojrzymy na nie zupełnie inaczej, ponieważ dzięki nim nasze rośliny w ogrodzie będą dużo ładniejsze, zdrowsze i bardziej urodzajne.